Witam Was serdecznie i gorąco z premiery telewizorów najnowszej linii firmy L G na rok dwa tysiące dziewiętnasty, które są napakowane sztuczną inteligencją i nie tylko, kilkoma naprawdę ciekawymi nowymi rzeczami, które zmienią to, w jaki sposób na co dzień korzystacie właśnie z telewizora. Zapraszam serdecznie do oglądania, dowiedzcie się więcej. Nowości w telewizorach L G jest naprawdę, naprawdę sporo i ta sztuczna inteligencja, która w zeszłym roku sprowadzała się głównie do wykonywania poleceń, czy realizowania poleceń głosowych, ale też w taki sposób naturalny. Do tego się to sprowadzało w zeszłym roku. W tym roku zostało naprawdę, naprawdę bardzo mocno rozwinięte do takich funkcji użytkowych, które niekoniecznie łączą się z poleceniami głosowymi, ale również one zostały rozwinięte do rozmów. Słuchajcie, teraz możemy prowadzić konwersację z telewizorem. E, telewizor zapamiętuje to, co wcześniej powiedzieliśmy na, na chwilę, więc możemy odwołać się do poprzedniej komendy w kolejnym zdaniu. Ale wracając do tych nowych funkcji, to przede wszystkim jest to funkcja A I Sound, czyli możliwość przekonwertowania dźwięku stereo, dźwięku dwukanałowego na dźwięk wielokanałowy, dźwięk przestrzenny pięć na jeden. Niezależnie jaki sygnał wprowadzamy, telewizor go polepsza. Oczywiście to samo dzieje się z obrazem i to wszystko jest już zaprogramowane w procesorach, czy właściwie zawarte w procesorach Alpha siedem, Alpha dziewięć nowej generacji, czyli w tych najwyższych modelach właśnie ten procesor jest zastosowany. No i tam mamy wszystkie informacje na temat obrazu, ponad milion informacji zapisanych już w samym procesorze, więc telewizor nie musi łączyć się z żadnym serwerem zewnętrznym, aby poprawić jakość sygnału wejściowego, tylko od razu w czasie rzeczywistym właśnie się to dzieje. Także mamy zarówno poprawiony dźwięk, jak i zarówno poprawiony obraz, ale możemy także dostosować wbudowane głośniki w telewizorze do akustyki naszego pomieszczenia za pomocą e, funkcji A I Acoustic Acoustic Tuning. No i tutaj wystarczy użyć pilota Magic Remote, który ma wbudowany mikrofon i wykorzystać właśnie ten mikrofon do kalibracji dźwięku z telewizora w danym pomieszczeniu z wykorzystaniem ścian, sufitów, podłóg, od których się ten dźwięk właśnie odbija. Kolejną nowością i tutaj szczególnie z ukłonem w stronę graczy, którzy korzystają z telewizora i podłączają go do konsoli, czy czasami nawet do komputera, jest H D M I w wersji dwa jeden. H D M I w wersji dwa jeden, które pozwala na przesyłanie obrazu cztery K w stu dwudziestu klatkach na sekundę, ale ma także i kilka innych usprawnień, które zdecydowanie pozwalają na osiągnięcie chociażby niskiego input lagu, czyli opóźnienia względem sygnału wejściowego, a tego, co pojawia się na ekranie telewizora, więc H D M I dwa jeden, no jest to naprawdę gratka dla graczy, ale nie tylko, na pewno w przyszłości będzie to również wykorzystywane, jeżeli chodzi o filmy. Z kolei dla posiadaczy urządzeń firmy Apple to koniecznie, konieczny must have właśnie w telewizorze L G, czyli współpraca z AirPlayem dwa, możliwość odtwarzania filmów z iTunesa, ale tutaj co najważniejsze, L G jest jedynym producentem na rynku, który oferuje te opcje w W formacie czy wspierane standardami Dolby Vision i Dolby Atmos, czyli współpraca z formatami wideo i audio, które są po prostu wyższej jakości, nagrywane w tej wyższej jakości i telewizor potrafi je otworzyć i co najważniejsze, nie tylko z płyty cztery K, Blu-ray, H D R, ale właśnie z AirPlaya w wersji drugiej, czyli po prostu zwyczajnie bezprzewodowo możemy sobie to z naszego iPhone'a czy z MacBooka taki obraz bezprzewodowo przesyłać i właśnie w tej, tej najwyższej jakości będzie on odtwarzany. No i jest jeszcze bardzo istotna rzecz, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, właściwie o integrację z systemem inteligentnego domu. Telewizor L G będzie tutaj brał udział właśnie jako takie centrum sterowania inteligentnym domem dzięki integracji z otwartymi standardami, do których należą także urządzenia innych firm, także inteligentne żarówki, inteligentne głośniki, inteligentne zamki i wszystko, co jest w tym całym świecie internetu rzeczy, będzie mogło łączyć się z telewizorem L G. Telewizor L G będzie mógł tymi rzeczami sterować i zarówno za pomocą pilota w takim specjalnym panelu, w dashboardzie, w którym to wszystko będziemy widzieć, ale także za pomocą poleceń głosowych. I kolejna rzecz, również do telewizorów L G, które już mają asystenta głosowego L G A I ThinQ, trafi także asystent głosowy Google i telewizor też inteligentnie będzie wybierać, które polecenia będą realizowane przez system ThinQ, a które poprzez asystenta głosowego Google.
On jest bardziej przyjazny dla użytkownika, o wiele łatwiej e, pozwala użytkownikowi szukać treści, które chce e, oglądać. No zobacz, jak sobie włączymy te kafelki, e, czyli ten główny e, panel WebOS-a, to te kafelki są troszeczkę mniejsze. A dlaczego? Bo jak najedziesz na daną opcję, jak na przykład panel sterowania, to masz dokładnie tutaj, widzisz wszystkie urządzenia, które są podpięte, prawda? Jeżeli pojedziesz sobie na przykład na Netflixa, no tu akurat nie mam dopisanego konta, natomiast gdybym miał dopisane konto, to tutaj byłyby nie randomowe treści, tylko wybrane dla Wiesław i tak dalej, i tak dalej, prawda? I to jest jakby jedna, jedna rzecz. Ale drugą bardzo fajną rzeczą jest zupełnie nowy panel sterowania, to jest panel Home Dashboard. Tutaj mamy, tutaj byś zobaczył wszystkie telefony domowników, które są podłączone do telewizora bezprzewodowo. Czy na przykład przeglądasz sobie swój telefon, kobiety swojej, no oczywiście jest to zabezpieczone pinem, prawda, więc nie ma do, dowolności przeglądania tych telefonów, ale wszystkie podłączone są widoczne w tym miejscu, prawda? Jeżeli masz pod, pod tego soundbara, albo głośniki Bluetooth, albo słuchawki bluetoothowe do telewizora, one są widoczne tutaj. Tutaj masz urządzenia L G, którym jesteś w stanie sterować. Na przykład mamy tutaj podłączony oczyszczacz powietrza, jesteśmy w stanie zmienić jego tryb, prawda? Tak samo z pralkami naszymi, lodówkami, klimatyzatorami i tymi wszystkimi urządzeniami, które są L G i które są Internet of Things, czyli możesz je bezprzewodowo w jedną sieć podłączyć.
Na konferencji firmy L G mieliśmy także możliwość zobaczenia pokazu, który prezentował operator filmowy Marian Prokop i pokazywał, w jaki sposób właśnie technologia OLED, bo mówimy tutaj o konkretnie o tych najlepszych matrycach, najbardziej soczystych matrycach, Może prezentować obraz, który jest naprawdę zbliżony niemal do tego referencyjnego, czyli do tego, co właśnie taki operator czy kolorysta widzi, kiedy tworzy ten film w studiu filmowym.
Telewizor oled oddaje wspaniale poczucie kontrastu, wrażenie czerni, no wspaniale pracuje z kolorami, w sensie na, na najciemniejszych rejestrach ekspozycji oled widzi kolor, różnicę koloru, więc no to jest wspaniała sprawa, no wspaniałe osiągnięcie. No i mogę chyba śmiało powiedzieć, że oled, o którym mówimy, jest, no jest na ogromnym, na wysokim poziomie. Jeśli nie referencyjne również, no to na pewno bardzo bliskie temu ideałowi, o którym, no, o którym zawsze walczymy w warunkach postprodukcyjnych.
I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o premierę najnowszych telewizorów L G z serii L G OLED dwa tysiące dziewiętnaście i L G Nano Cell dwa tysiące dziewiętnaście, bo właśnie taką nazwę mają te telewizory L C D właśnie w tym roku. No i cóż, tych technologii nowych jest naprawdę bardzo dużo, jakość obrazu cały czas idzie w górę i parametry tych ekranów, tych matryc, które są wykorzystywane. Zapraszam Was także do innych naszych materiałów, a tymczasem dajcie znać w komentarzu poniżej, co Wy sądzicie o nowościach od L G, czy te technologie, o których Wam opowiadałem, faktycznie Wam pomogą, czy Was zainteresowały, czy Was zachęciły do zakupu, wymiany swojego telewizora właśnie na najnowszy system od L G, najnowsze telewizory od L G, bo to wszystko jest ze sobą powiązane oczywiście. A tymczasem zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. No i cóż, mówił do Was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Pa, pa!